Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście, pragnę w imieniu Pana Tomasza Antuszewskiego, Burmistrza Miasta Sanoka, przedłożyć sprawozdanie z działalności burmistrza między sesjami, to jest w okresie od dwudziestego ósmego czerwca do dwudziestego dziewiątego lipca <clears throat> na sesji w dniu dzisiejszym. W okresie sprawozdawczym organ wykonawczy gminy realizował zadania związane z wykonaniem dochodów i wydatków budżetowych oraz organizowaniem i nadzorowaniem jednostek podległych. W okresie sprawozdawczym burmistrz miasta Sanoka wydał dwadzieścia trzy zarządzenia, w tym w sprawie przyznania nagrody z okazji zakończenia roku szkolnego dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, w sprawie powołania komisji do przeprowadzenia naboru kandydatów na wolne stanowisko urzędnicze w Urzędzie Miasta Sanoka, dwa takie zarządzenia, w sprawie udzielenia upoważnienia dla zastępcy dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sanoku do prowadzenia postępowań w sprawach świadczenia wychowawczego, w sprawie udzielenia upoważnienia dla pracownika M O P S u w Sanoku do przeprowadzenia postępowań w sprawach świadczenia, świadczenia wychowawczego, były to cztery zarządzenia, w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dziewiętnasty, dwa zarządzenia, w sprawie zmiany zarządzenia w sprawie instrukcji obiegu i kontroli dokumentów księgowych, w sprawie powołania komisji do kontroli wykorzystania zwolnień lekarskich od pracy z powodu choroby lub konieczności sprawowania przez ubezpieczonego opieki nad członkiem, nad członkiem rodziny, w sprawie powołania komisji egzaminacyjnej dla nauczyciela kontraktowego ubiegającego się o awans na stopień nauczyciela mianowanego, takich zarządzeń było pięć, w sprawie powołania komisji do spraw ustalenia przyczyn zalania pomieszczeń technicznych basenów w Centrum Rehabilitacji i Sportu w Sanoku oraz oszacowania strat powstałych z tego tytułu, w sprawie powołania komisji przetargowej do przygotowania i przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia pod nazwą Obsługa bankowa budżetu gminy miasta Sanoka, w sprawie powołania komisji stałej do spraw ustalania szkód i szacowania strat powstałych wskutek klęski żywiołowej na terenie gminy miasta Sanoka, w sprawie zmian w regulaminie pracy pracowników miasta, Sano-, miasta Sanoka, Zarządzenie zmieniające w sprawie powołania komisji do spraw ustalenia przyczyn zalania pomieszczeń technicznych basenów w Centrum Rehabilitacji i Sportu w Sanoku oraz oszacowania strat powstałych z tego tytułu. W sprawie powołania komisji przetargowej do przeprowadzenia przetargu nieograniczonego licytacyjnego na dzierżawę lokalu użytkowego stanowiących zasób gminy miasta Sanoka. W okresie sprawozdawczym burmistrz miasta Sanoka uczestniczył między innymi w następujących wydarzeniach. W uroczystościach jubileuszu dwudziestopięciolecia partnerstwa miast Sanoka i Reinheim. W lipcu gościliśmy delegację z Niemiec oraz innych miast partnerskich. Gośćmi honorowymi byli pan <clears throat> Karl Hartmann, burmistrz miasta Reinheim wraz z małżonką Lindą. Państwo Hartmann od lat wspomagają sanocki szpital oraz stowarzyszenia zajmujące się niesieniem pomocy os- osobom poszkodowanym przez los, angażując się w projekty, których beneficjentami jest również młodzież. siódmego lipca gościł w Sanoku doktor Michael Gross, konsul generalny Niemiec, który zadeklarował patronat i pomoc przy realizacji wspólnych projektów miast partnerskich. Sanoczanie otrzymali od konsula zaproszenie do udziału w uroczystościach Dnia Jedności Niemiec, jakie odbędą się w Krakowie pierwszego października bieżącego roku. Zaproszenie do występu podczas tych uroczystości otrzymał również zespół Tańca Ludowego Sanok. trzydziestego czerwca na stadionie piłkarsko-lekkoatletycznym Wierchy odbył się rodzinny piknik sportowy pod nazwą Trzymaj Formę, w którym uczestniczyło wielu mieszkańców, przedstawicieli klubów i stowarzyszeń sportowych z Sanoka oraz innych miejscowości. W dniach piątego siódmego lipca podczas czwartej edycji festiwalu Karpaty Góry Kultury wystąpiły zespoły folklorystyczne i folkowe z Polski, Słowacji, Ukrainy i Węgier. Impreza była relacjonowana w regionalnych mediach i zbiegła się w czasie z organizacją obchodów jubileuszu dwudziestopięciolecia partnerstwa Sanoka i Reinheim. dwudziestego piątego lipca w Państwowej Szkole Muzycznej imieniem Wandy Kosakowej w Sanoku podczas, podczas trzynastej uroczystej sesji Rady Miasta Sanoka siódmej kadencji burmistrz miasta Sanoka wręczył pani Janinie Trząbarze honorowe obywatelstwo miasta Sanoka. dwudziestego siódmego lipca w klubie Górnik odbył się pierwszy z cyklu wieczorków tanecznych dla seniorów. Impreza wpisuje się w program aktywizacji seniorów opracowywany na podstawie konsultacji z kandydatami do Rady Seniorów. Na dzisiejszej sesji Rady Miasta procedowana będzie uchwała w sprawie powołania Rady i projekt statutu Rady Seniorów.
Sprawy bieżące realizowane w okresie między sesjami, w tym najważniejsze spotkania i wydarzenia, w których uczestniczył burmistrz miasta Sanoka. Podczas zwyczajnego zgromadzenia wspólników w dniu dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku Zarząd Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej nie otrzymał, y, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością nie otrzymał absolutorium. Zarządzanie spółką przez były zarząd, zarząd doprowadziło do stagnacji, poważnych zaniedbań, utraconych korzyści oraz braku rozwoju w podstawowych obszarach działalności spółki, takich jak ciepłownictwo, odpady komunalne, wodociągi i kanalizacja. Spółka nie posiada właściwej koncepcji rozwoju ciepłownictwa. Plan rozwoju na lata dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego w dalszym ciągu nie odzwierciedla działań zmierzających do wyeliminowania rosnących kosztów emisji C O dwa. Nie przygotowano całość, całościowego projektu pod tytułem Modernizacja sieci ciepłowniczych, zarówno pod względem technicznym, jak i zamknięcia finansowego. Przyjęta polityka rozwoju skutkuje ciągłym, nieuzasadnionym wzrostem cen ciepła dla mieszkańców budownictwa wielorodzinnego, niezależnie od cen paliw. W obsz-, w obszarze wodno-kanalizacyjnym zwracał uwagę niedostateczny rozwój sieci wodociągowej przy jednoczesnym słabym zdiagnozowaniu strat na przesyle wody. Jeśli chodzi o sieć kanalizacji sanitarnej, to sytuacja, z jaką mieliśmy do czynienia trzynastego lipca po gwałtownej ulewie w Centrum Rehabilitacji i Sportu, jest wymownym przykładem wieloletnich zaniedbań w tym obszarze. Obszar gospodarki odpadami komunalnymi to cały szereg zaniechań skutkujących drastycznym wzrostem kosztów całego systemu gospodarki odpadami komunalnymi. Brak właściwej koordynacji działań spółki S P G K z władzami miasta w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące osiemnastego skutkuje bardzo trudną sytuacją w zakresie właściwej współpracy z regionalnymi instalacjami przerobu odpadów komunalnych. W szczególności dotyczy to składowisk odpadów zmieszanych. Nowe władze miasta były zmuszone do podjęcia w trybie awaryjnym negocjacyjnej formy przetargowej z wszystkimi najbliższymi instalacjami przerobu odpadów komunalnych w województwie podkarpackim, by ulokować zmieszane odpady komunalne na składowiskach. Efekt zaniechań to utracone korzyści dla spółki i olbrzymi wzrost, wzrost kosztów funkcjonowania systemu gospodarki odpadami w mieście, a tym samym wzrost stawek za odbiór i wywóz odpadów dla mieszkańców. Miasto nie może sobie pozwolić na dalszą stagnację i brak rzeczywistego rozwoju tak ważnych obszarów działalności komunalnej, za którą odpowiedzialna jest spółka. To jest ciepłownictwo, wodnokanalizacja, Obszar wodno-kanalizacyjny oraz obszaru gospodarki odpadami komunalnymi, tym bardziej, że koszty tej stagnacji ponoszą mieszkańcy. czwartego oraz dwudziestego ósmego lipca burmistrz miasta Sanoka gościł pana profesora Xingzhen Fu z Chin, wiceprezesa Zarządu Euroregionu Karpackiego Polska, pana Dawida Laska oraz dyrektora Biura Stowarzyszenia Euroregionu Karpackiego Polska, panią Barbarę Inglut. Rozmawiano o rozwoju turystyki regionu, a zwłaszcza o możliwościach rozbudowy bazy hotelowej w Sanoku. Sanok, Lesko, Ustrzyki oraz przygraniczne miasta ze Słowacji i Ukrainy będą mogły wspólnie ubiegać się o pieniądze na ten cel z programów Unii Europejskiej. Profesor Xingzhen Fu mówił o zainteresowaniu Chińczyków podróżami turystycznymi po Europie. Sanok znany jest w Chinach ze względu na zainteresowanie twórczością Zdzisława Beksińskiego. Trzeciego lipca burmistrz miasta Sanoka podpisał umowy w sprawie dotacji dla rodzinnych ogródków działkowych. Trzeciego lipca burmistrz miasta Sanoka wspólnie z przedstawicielami gminy Zagórz, gminy Lesko, gminy Olszanica i Nadleśnictwem Lesko podpisał list intencyjny w sprawie projektu Velosan, budowa ścieżki rowerowej Sanok, Zagórz, Lesko, Olszanica. Celem projektu jest podjęcie przez władze samorządowe gmin oraz Nadleśnictwa Lesko aktywnych działań zmierzających do wykonania koncepcji, projektu i budowy ścieżki rowerowej wraz z infrastrukturą towarzyszącą. Ścieżka połączy miasta Sanok, Zagórz oraz Lesko doliną rzeki San z łącznikiem do Olszanicy. Trzeciego lipca burmistrz miasta Sanoka podpisał umowę na wykonanie przebudowy budynku samorządowego przedszkola publicznego numer trzy przy ulicy Kochanowskiego dwa. Wartość umowna projektu to pięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt złotych czterdzieści dziewięć groszy brutto. Celem zamówienia jest zlokalizowanie w budynku pomieszczeń, zlokalizowanie i wyposażenie pomieszczeń kuchennych. ósmego lipca burmistrz miasta Sanoka podpisał umowę z firmą Keller Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością na wykonanie zadania pod nazwą Zabezpieczenie osuwiska poniżej rynku nad ulicą Pogórze i schodami franciszkańskimi na działce numer siedemset sześć i siedemset dwadzieścia cztery w Sanoku. Wartość inwestycji zgodnie z podpisaną umową wynosi cztery miliony osiemset osiemdziesiąt sześć tysięcy sześćset czterdzieści dwa złote i siedemdziesiąt trzy grosze.
Gmina Miasta Sanoka uzyskała dofinansowanie do tej inwestycji z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji za pośrednictwem Urzędu Wojewódzkiego. Przyznane dofinansowanie wynosi osiemdziesiąt procent wartości inwestycji, to jest trzy miliony dziewięćset dziewięć tysięcy trzysta czternaście złotych osiemnaście groszy. Pierwszy etap to przygotowanie terenu oraz wycinka drzew. W przyszłości zostaną posadzone nowe drzewa, trzydzieści jeden na działce należącej do miasta, piętnaście na terenie, który jest własnością klasztoru Franciszkanów. Ponadto dokonano odbioru i rozliczenia zadania polegającego na budowie sieci kanalizacji deszczowej i przebudowie sieci wodociągowej i kanalizacji sanitarnej w związku z budową łącznika Łany. Gmina wystąpiła do S P G K o określenie warunków przyłącza budynku po areszcie śledczym do sieci ciepłowniczej. Miasto wraz z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej prowadzi rozmowy dotyczące możliwości dostosowania budynku dla ewentualnego przeniesienia mopsu, w tym przebudowy wejść, klatki schodowej, przystosowanie, przystosowania obiektu dla osób niepełnosprawnych i tym podobne. Oczywiście tu kontynuujemy rozmowy z Ministerstwem Sprawiedliwości w sprawie drugiego budynku. dwunastego lipca w Kolegium Ojców Jezuitów w Starej Wsi burmistrz miasta Sanoka uczestniczył w spotkaniu informacyjnym dotyczącym działań promocyjnych związaną, związaną z ideą Europy Karpat. Burmistrz miasta Sanoka spotkał się z nowymi dyrektorami miejskich szkół podstawowych, mianowicie Szkoły Podstawowej numer jeden z panią dyrektor Marią Korzyk oraz Szkoły Podstawowej numer dziewięć z panem Damianem Wojtowiczem. trzynastego lipca na skutek nawalnych opadów deszczu doszło do zalania pomieszczeń technicznych Centrum Rehabilitacji i Sportu. Obecnie trwają prace komisji powołanej zarządzeniem burmistrza miasta Sanoka. Prace komisji związane są z określeniem uszkodzeń urządzeń, ich wyceny oraz przyczyn zalania. W kolejnych dniach burmistrz miasta Sanoka będzie na bieżąco informował Państwa i mieszkańców Sanoka o, efektów pra-, o efektach pracy komisji. Z informacji, jakie napływają z komisji, wynika, że pomieszczenia techniczne Centrum Rehabilitacji i Sportu, zarówno basenów wewnętrznych, jak i zewnętrznych, zalane zostały wodami deszczowymi i sanitarnymi, które dostały się tam z miejskiej instalacji sanitarnej. Burmistrz miasta Sanoka spotkał się z panem Ryszardem Ciarko, prezesem firmy Ciarko, Ryszardem Dziarką, przepraszam, Z panem Ryszardem Ziarko, prezesem firmy Ciarko. Rozmowa dotyczyła perspektyw rozwoju sanockiego hokeja, uczestniczenia drużyn hokejowych w rozgrywkach drugiej Ligi Słowackiej i Centralnej Lidze Juniorów oraz o potrzebie utworzenia Fundacji Rozwoju Sanockiego Sportu i możliwościach pozyskiwania sponsorów przez fundację. Na dzisiejszą sesję został przygotowany projekt w tej sprawie, ale jak wiemy, jest on nieaktualny. W mieście zamontowano siedemnaście zintegrowanych opraw solarnych latarni L E D. Oświetlają one ulicę Wincentego Pola, Zofii Skołozdrob, Brzozową na Dąbrówce, Wiosenną na Posadzie, Kamienną na Wójtostwie. Uruchamiają się między innymi pod wpływem ruchu. Jest to tanie, ale pro-, proekologiczne oświetlenie wykorzystujące energię słoneczną. Trwają prace przy projekcie zagospodarowania terenu brzegów rzeki San w Sanoku. Ścieżkę z nawierzchnią asfaltową zaprojektowano wzdłuż ulicy Rybickiego od parkingu przy Muzeum Budownictwa Ludowego do istniejącej ścieżki pieszo-rowerowej przy Sosenkach. Zamówienie realizowane jest w ramach działania dwa pięć Poprawa jakości środowiska miejskiego Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Wykonawca nasadzeń i pielęgnacji zieleni realizuje pielęgnację i przycinkę istniejącego drzewostanu na prawym brzegu rzeki San w okolicach Sosenek i Komendy Policji. Obecny stan prac obejmuje dalsze oczyszczanie terenów zieleni, przycinkę drzewostanu oraz budowę ścieżki z nawierzchnią asfaltową. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, burmistrz miasta Sanoka zmienił godziny pracy Urzędu Miasta Sanoka tak, aby osoby pracujące mogły załatwić pilne sprawy w dogodnych dla siebie porach. Już od środy pierwszego sierpnia nastąpi zmiana. I tak, w poniedziałek urząd czynny będzie w godzinach od siódmej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści, od wtorku do czwartku od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, w piątek od siódmej trzydzieści do trzynastej trzydzieści. Burmistrz miasta Sanoka zlecił S P G K, S P G K uporządkowanie i oznakowanie miejsc parkingowych w dzielnicach Wójtostwo, Śródmieście, Olchowce oraz Błonie. Burmistrz miasta Sanoka spotkał się z mieszkańcami ulicy Kazimierza Niedzielskiego na Zatorzu, ulicy Orzeszkowej w Śródmieściu, Rzemieślniczej na Osadzie oraz w kilku miejscach na Dąbrówce.
Burmistrz miasta Sanoka spotkał się z panią prokurator Jurkowską-Hanus w sprawie problemów Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Mieszkaniowej z lokatorami, którzy nie chcą opuścić lokum będącego w zarządzie S P G M, a są skazani przez sąd na eksmisję. Od dwudziestego czwartego lipca trwają prace nad inwestycją pod nazwą Budowa obiektu małej architektury, otwarta strefa aktywności Wierchy. Wartość dofinansowania z Ministerstwa Sportu i Turystyki wynosi dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Trwa remont ulicy Piastowskiej i Pomorskiej. Na Piastowskiej został ułożony chodnik, układana jest jeszcze kostka na wyjazdach, na wjazdach do przyległych posesji. Dofinansowanie w ramach Programu Rozwoju Gminnej i Powiatowej Infrastruktury Drogowej na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dziewiętnastego. Przepraszam. Wartość robót brutto wynosi cztery miliony sześćset dziesięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt złotych i sześćdziesiąt jeden groszy. Dofinansowanie zaś wynosi sześćdziesiąt procent, czyli dwa miliony siedemset sześćdziesiąt sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt złotych. Zamontowano czternaście nowych koszy ulicznych na odpady komunalne na ulicach Placu Świętego Michała, Piłsudskiego, Wałowej i Grzegorza oraz podjęto działania związane z opróżnianiem koszy ulicznych w niedzielę w rejonie parkingu przy moście na Białej Górze. Wykonanie, wykonano naliczenie końcowe z wykonawcą dworca multimodalnego w Sanoku w kwocie trzynaście milionów dziewięćset trzydzieści trzy tysiące dziewięćset złotych sześćdziesiąt groszy netto. Gmina jest w trakcie rozliczenia, rozliczania inwestycji z Urzędem Marszałkowskim jako władzy wdrażającej. Termin wykonania rozliczenia to koniec sierpnia bieżącego roku. dwudziestego piątego lipca bieżącego roku burmistrz miasta Sanoka podpisał umowę z wykonawcą firmą Remost Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością na realizację inwestycji pod nazwą Zabezpieczenie obrywu skalnego na południowej stromej skarpie wysokiej terasy, yy, na południowej stronie, stromej skarpie wysokiej terasy Sanu na działce numer sześćset trzydzieści sześć łamane przez sześć nad ulicą Rybickiego w Sanoku. Wartość robót wed-, robót według umowy wynosi trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote i dziesięć groszy brutto. Wykonawca wykona prace polegające na zabezpieczeniu obrywu skalnego nad skarpą przy ulicy Rybickiego. W ramach zadania planuje się również wykonanie remontu istniejącego tarasu widokowego.
W dniach siedemnastego lipca i dwudziestego trzeciego lipca w sali herbowej Urzędu Miasta Sanoka odbyły się posiedzenia komisji egzaminacyjnych na stopień nauczyciela mianowanego. W sesji letniej do egzaminu przystąpiło pięciu pedagogów pracujących w Szkole Podstawowej numer jeden, w Szkole Podstawowej numer cztery, Szkole Podstawowej numer sześć i Szkole Podstawowej numer siedem. Wszyscy nauczyciele zostali pozytywnie ocenieni przez egzaminatorów i od pierwszego września tego roku przejdą na wyższy stopień awansu zawodowego, uzyskując tytuł nauczyciela mianowanego. Obsłużono kontrolę trwałości projektu Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu na terenie miasta Sanoka. Kontrolerzy nie stwierdzili uchybień. Obecnie oczekujemy na protokoły protokół pokontrolny. Prowadzona jest na bieżąco kontrola sprzętu komputerowego użyczonego beneficjentom projektu Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu na terenie miasta Sanoka wraz z zawieraniem aneksów do umów wydłużających okres trwałości projektu do trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zakończono, zakończono roboty budowlane przy budowie oświetlenia ulic Cichej i Wolnej. Podjęliśmy inicjatywę związaną z polepszeniem jakości życia osób samotnych i chorych, składając w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Działanie osiem trzy wniosek o dofinansowanie zwiększenia dostępu do usług społecznych i zdrowotnych. dwudziestego piątego lipca odbyło się spotkanie w celu organizacji w listopadzie bieżącego roku pierwszego Sanockiego Forum Gospodarczego pod nazwą Wielkie dzięki, pozwól. Dziękuję, oczywiście jest tak miły gest, że muszę skorzystać z niego. dwudziestego piątego lipca odbyło się spotkanie w celu organizacji w listopadzie bieżącego roku pierwszego Sanockiego Forum Gospodarczego pod nazwą Rozwój lokalnego rynku pracy kluczem do wzrostu atrakcyjności gospodarczej. Forum będzie współorganizowane przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Sanoku, Wojewódzki Urząd Pracy w Rzeszowie, Podkarpacką Agencję Rozwoju Regionalnego w Rzeszowie. Będą również jeszcze inni, inni współorganizujący. Będzie to okazja do spotkań i zbudowania relacji z przedsiębiorcami działającymi na terenie miasta Sanoka i okolic. Forum będzie otwarte dla wszystkich, którzy wyrażą chęć uczestnicz-, uczestniczenia w tym wydarzeniu. dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku odbyło się zwyczajne zgromadzenie wspólników Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Mieszkaniowej. Zarząd i członkowie Rady Nadzorczej S P G M-u uzyskali absolutorium.
W dniach dziesiątego czerwca dwudziestego ósmego lipca bieżącego roku we wszystkich gminach województwa podkarpackiego odbywały się wybory do rad powiatowych Podkarpackiej Izby Rolniczej. W gminie miasta Sanoka procedury wyborcze, w tym przygotowa-, przygotowywanie imiennych spisów osób uprawnionych do głosowania, harmonogramów dyżurów, organizowanie posiedzeń Komisji Okręgowej numer sto trzydzieści osiem, przygotowania list poparcia kandydatów i obwieszczeń komisji oraz dokumentacja wyborcza prowadzona była przez pracowników Urzędu Miasta. Pragnę poinformować, że, że członkiem Powiatowej Rady Podkarpackiej Izby Rolniczej w Sanoku został pan Andrzej Władysław Figiel, mieszkaniec sanockiej dzielnicy Olchowce. Szanowni Państwo, to jest sprawozdanie burmistrza miasta Sanoka za okres od ostatniej sesji. Pragnę również przedstawić sprawozdanie z realizacji uchwał Rady Miasta Sanoka sesji na, na sesję dwudziestego dziewiątego zero siódmego dwa tysiące dziewiętnastego. Uchwała numer dwanaście przez siedemdziesiąt osiem łamane przez dziewiętnaście Rady Miasta Sanoka z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku dotycząca zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dziewiętnasty jest w trakcie realizacji. Uchwała numer dwanaście przez siedemdziesiąt dziewięć przez dziewiętnaście Rady Miasta Sanoka z dnia dwudziestego siódmego czerwca bieżącego roku dotycząca zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Sanoka w trakcie realizacji. Uchwała numer dwanaście łamane przez osiemdziesiąt łamane przez dziewiętnaście Rady Miasta Sanoka z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie upoważnienia burmistrza miasta Sanoka do ustalenia wysokości opłat za parkowanie pojazdów na terenach miejskich poza drogami publicznymi. Jest to uchwała zrealizowana. Uchwała numer dwanaście przez osiemdziesiąt jeden przez dziewiętnaście Rady Miasta Sanoka z dnia dwudziestego siódmego czerwca bieżącego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany części M P Z P terenu położonego w dzielnicy Olchowce, chodzi o dawną jednostkę wojskową, to uchwała zrealizowana. Uchwała numer dwanaście łamane przez osiemdziesiąt dwa przez łamane przez dziewiętnaście Rady Miasta Sanoka z dnia dwudziestego siódmego czerwca bieżącego roku w sprawie powołania Rady Społecznej w Samodzielnym Publicznym Miejskim Zespole Podstawowej Opieki Zdrowotnej w Sanoku. Jest to uchwała zrealizowana. Uchwała numer dwanaście przez osiemdziesiąt trzy przez dziewiętnaście Rady Miasta Sanoka z dnia dwudziestego siódmego czerwca bieżącego roku w sprawie nagród burmistrza dla osób zasłużonych dla miasta Sanoka. Jest to uchwała w trakcie realizacji. Uchwała numer trzynaście łamane przez osiemdziesiąt, przepraszam, tu Numer dwanaście przez osiemdziesiąt cztery przez dziewiętnaście Rady Miasta Sanoka z dnia dwudziestego siódmego czerwca bieżącego roku w sprawie nadania honorowego obywatelstwa. To uchwała zrealizowana. I uchwała numer dwanaście przez osiemdziesiąt pięć przez dziewiętnaście łamane przez dziewiętnaście Rady Miasta Sanoka z dnia dwudziestego siódmego czerwca bieżącego roku w sprawie powołania zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników. Jest to uchwała zrealizowana. Dziękuję Państwu za uwagę.